Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz Michał Kotowski, duszpasterz ludzi pracy Archidiecezji Warszawskiej. Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich do udziału w Drodze Krzyżowej Ludzi Pracy tu w Sanktuarium Błogosławionego Księdza Jerzego Popiełuszki. Od dwudziestu lat ta Droga Krzyżowa jest nazywana Ogólnopolską Drogą Krzyżową od grobu błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki ulicami Żoliborza. Niestety w tym roku z wiadomych względów ta droga krzyżowa nie będzie mogła się odbyć tradycyjnie. Nie będziemy mogli iść ulicami Warszawy za krzyżem Chrystusa, ale ta droga krzyżowa się odbędzie w nietypowych warunkach. Tu, w tym miejscu, w Muzeum Błogosławionego Księdza Jerzego, w podziemiach kościoła, przy koronie cierniowej, która była ustawiona przy trumnie księdza Jerzego w dniu jego pogrzebu. Ta korona w naszych czasach, w obecnej sytuacji ma znaczenie symboliczne. Jest to bardzo wymowne. Korona jest znakiem męczeństwa Chrystusa, ale także jest znakiem tego cierpienia i bólu, które zadaje ta mała korona, niewidoczna w postaci wirusa nam wszystkim, całemu światu. Dlatego chcemy tę drogę krzyżową ofiarować za ludzi pracy, którzy stają w obliczu różnych wyzwań, problemów, trudności, może nawet niewyobrażalnych, a równocześnie chcemy modlić się za tych, którzy najbardziej cierpią i potrzebują naszej pomocy, naszej modlitwy, naszego duchowego wsparcia. Będziemy modlić się za wstawiennictwem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, który, jak ufamy, będzie nas tam z góry, z nieba wspierał swoim wstawiennictwem u Boga. Rozważania Drogi Krzyżowej przygotowali różni ludzie, różnych zawodów, stanów, z całej Polski, członkowie Solidarności. I do tych rozważań będziemy dołączy, dołączać również modlitwy w tych obecnych y, sytuacjach, w tych intencjach, które leżą nam na sercu. Jeszcze raz serdecznie zapraszam poprzez łącza internetowe do y, uczestnictwa w tej, jak myślę, ważnej i przejmującej Drodze Krzyżowej. Zapraszam wszystkich mieszkańców Polski.